Dzisiaj <clears throat> dość ważny dzień, przenosiny biura poselskiego z Ząbek do Wołomina i w dwóch słowach poprosiłbym o powody owego przenoszenia.
To europoseł Ryszard Czarnecki otwiera biuro dzisiaj w Wołominie. Wołomin, centrum powiatu, miejsce, gdzie najłatwiej dojechać każdemu mieszkańcowi powiatu. I też no, takie no, prestiżowe miejsce, centrum Wołomina. Eurobiuro, biuro europosła jest potrzebne naszym mieszkańcom. Czasami do mnie do biura poselskiego przychodzili w sprawach związanych z Europarlamentem. My takie sprawy przekazywaliśmy posłowi, ale teraz tutaj w Wołominie będzie na bieżąco to biuro otwarte.
Mhm.
Pracownik biura europosła będzie tutaj funkcjonował, więc do biura poselskiego mojego, które w Wołominie funkcjonuje od wielu, wielu lat, dołącza dzisiaj biuro europosła Czarneckiego.
Podwyższenie rangi tego miejsca spowodowane jest zbliżającymi się wyborami samorządowymi i wyborami do Europarlamentu?
Myślę, że bardziej trzeba zwrócić uwagę na to, że mm, zmieniła się sytuacja polityczna w Polsce i w Europie i teraz dużo większa potrzeba jest takich biur europosłów i dostępu do nich dla zwykłych mieszkańców, bo do tej pory, do tej pory, do tej pory no, Polacy mogli liczyć na rząd Rzeczpospolitej Mateusza Morawieckiego, Prawa i Sprawiedliwości, rząd, który zabiegał faktycznie o interesy polskie w Unii Europejskiej.
Chodzi o konsolidację,
A teraz w sytuacji, kiedy mamy rząd, który no raczej, yy, ja bym to niestety tak opisał, że chce realizować interesy Unii Europejskiej w Polsce, a nie odwrotnie, yy, no to, yy, to my musimy faktycznie jako społeczeństwo mieć dostęp bezpośrednio do europosłów yy, i nawet nasi mieszkańcy muszą móc korzystać z kontaktu z europosłem po to, żeby przekazywać mu swoje, yy, swoje pomysły, żeby dowiadywać się bezpośrednio. No ta polityka jest trudniejsza, a, a czasy są trudne dla Unii Europejskiej i niezależnie od tego, kiedy będą eurowybory, czy, czy kolejne eurowybory, no zbliżają się bardzo dramatyczne decyzje na poziomie europejskim dotyczące zmiany zasad funkcjonowania Unii Europejskiej, zmiany traktatów, zmiany kompetencji, rozszerzenia kompetencji Unii kosztem kompetencji państw członkowskich. Takie są pomysły i to jest no, dla Polski bardzo trudna sytuacja i w tej sytuacji warto, warto, żeby Polacy, w tym mieszkańcy Wołomina, powiatu, mieli lepszy dostęp do biura europosła.
czyli rozszerzenie kompetencji istniejącego już biura od lat, tak jak pan poseł powiedział, zmierza do tego, żeby była większa konsolidacja działalności członków PiSu i osób, które chciałyby skorzystać z waszej pomocy.
Członkowie PiSu funkcjonują niezależnie od tego, czy są biura, czy nie.
No ale centrum jako stolica powiatu bardziej przyciąga.
Ale to nie chodzi o konsolidację działaczy partyjnych. My jako struktura partyjna funkcjonujemy niezależnie od tego, czy są biura europosłów, czy nie. Natomiast tutaj chodzi o faktyczny dostęp społeczności do europosła, do tej społeczności, tych ludzi, wyborców, zwykłych ludzi, którzy, którzy myślą kategoriami polskimi, a nie unijnymi czy niemieckimi, którzy chcą, żeby nasi politycy realizowali interes Polski w Unii Europejskiej.
Ja się domyślam, że przez lata funkcjonowania biura poselskiego właśnie w tym miejscu, w Wołominie, na uli- przy ulicy Ogrodowej, było możliwością załatwienia tysięcy spraw mieszkańców z naszego terenu,
Tak, to prawda. Tu jest taki nawet plakat, co prawda on już jest nieaktualny, bo to jest grudzień dwa tysiące siedemnasty, te dane, ale to są liczby dotyczące spotkań na przykład mobilnego biura poselskiego, które jeździło, które było nowością, które niestety działalność mobilnego mojego biura brutalnie przerwała pandemia, ale dopóki pandemia się nie rozpoczęła, to ja tym mobilnym biurem poselskim, czyli tym takim busikiem jeździłem po całym powiecie wołomińskim, najwięcej po powiecie wołomińskim, chociaż po wszystkich powiatach podwarszawskich.
które było nowością.
I to była moja główna działalność. Teraz to ta działalność bardziej skupia się na tych biurach stacjonarnych, dlatego że jak już wychodziliśmy z kowida i mógłbym z powrotem tym biurem mobilnym dużo robić roboty, no to zostałem wiceministrem w rządzie i, i, i byłem na co dzień po prostu w Warszawie, pracowałem tam nie tylko osiem godzin, ale pewnie więcej codziennie, wobec czego nie miałem już tak czasu jeździć po całym obwarzanku warszawskim. Teraz tego czasu niestety znowu więcej, bo, bo nie rządzimy, więc biura poselskie będą funkcjonowały z, no, z, z, ze zwiększoną intensywnością.
I stąd większe możliwości służenia obywatelom, pomocy,
Nie wiem, czy większe możliwości, bo no, poseł opozycyjny, poseł, poseł opozycyjny ma swoje ograniczenia.
bo już mniej zajęć parlamentarnych, o tym mówię.
Nie jest... Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ja na pewno sprawy, które, z którymi się mieszkańcy zwrócą, ja będę starał się prowadzić, czyli podejmować interwencje w organach samorządowych, administracji rządowej, tam gdzie ludziom się dzieje krzywda, tam trzeba próbować pomóc i z pozycji posła opozycyjnego też to można robić i będę to robił.
No właśnie. Ciężej, trudniej być w opozycji?
Trudno powiedzieć jeszcze po tym czasie Nie mamy jeszcze takiego normalnego funkcjonowania parlamentu, bo na razie dzieją się rzeczy takie bardzo trudne ustrojowo, konstytucyjnie. Ten zamach nowej władzy na instytucje publiczne, niezgodne z prawem, powoływanie różnych tam prezesów instytucji, mediów, to są, czy zamykanie do więzienia naszych posłów Prawa i Sprawiedliwości. To są naprawdę bardzo poważne sprawy, które, które, którym możemy powiedzieć wprost, rządzący w tej chwili łamią i konstytucję, i wiele ustaw. <clears throat> I sytuacja nie jest taka normalna, że po prostu jedna strona rządzi, druga jest w opozycji, tylko jest na razie bardzo, bardzo duże zamieszanie.
Pan poseł jeździł, jeździł z wizytami do więzień?
Tak, tak, tak. Byłem też, nie byłem w środku więzienia, mm. ale pod więzieniem, yy, że tak powiem, przez, przez te ogrodzenie, przez te yy, druty widziałem tam w oknie Maćka Wąsika yy, i do niego tam zwracaliśmy się z takim, z otuchą, ze słowami otuchy.
Dobrze, dwudziestego dziewiątego stycznia Biuro Poselskie Piotra Uścińskiego rozszerzyło zakres swoich działań poprzez organizację biura Europosła. I jeżeli mógłbym prosić, to jest tak, chcąc skontaktować się z panem, można skorzystać z oferty każdego dnia. Biuro jest czynne każdego dnia.
Biuro jest czynne każdego dnia, natomiast jest tutaj taką zasadę mamy przyjętą, że trzeba się umówić telefonicznie, jest podany numer telefonu i na stronach internetowych, i na szyldzie przy drzwiach, żeby
Czyli nie ma stałego dyżuru, tylko po wcześniejszym umówieniu.
na razie, na razie jeszcze nie ma stałych dyżurów, dlatego że ten czas właśnie sejmowy jest trudny. My mamy zmieniane też daty posiedzeń bardzo, no to, to Państwo to wiedzą, że marszałek przesuwał na przykład jakieś posiedzenia, więc trudno wyznaczyć stałe dyżury. Natomiast spotykam się z mieszkańcami, z potrzebującymi, nikomu nie odmawiamy spotkań z posłem, tylko trzeba to umówić telefonicznie. No nie ma takich póki co dyżurów, chociaż pewnie wprowadzimy, ale na razie nie ma takiego dyżuru, że ja jestem, nie wiem, od której godziny dyżuruję jakiegoś dnia, że każdy może przyjść i stanąć w kolejce i się ze mną spotkać. Raczej umawiamy się na konkretną godzinę i wtedy nawet nie trzeba czekać, tylko po prostu dochodzi ta godzina, nie wiem, czternasta trzydzieści i, i się spotykamy. Może, może pięć minut poczekać ktoś, czy dziesięć, ale yy, porównując na przykład to do, nie wiem, do kolejek do lekarza, chyba każdy woli przyjść na konkretną godzinę, jak jest zapisany, niż przychodzić o ósmej rano i stać nie wiadomo do której godziny w kolejce. A są różne sytuacje. Nasze biuro na razie tak funkcjonuje, że umawiamy się telefonicznie na konkretną godzinę i jest spotkanie ze mną.
Czyli wszystkich chętnych zapraszamy do telefonu i umówienia wizyty z posłem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.